Witajcie Lego fani w trzecim odcinku kalendarza adwentowego 2015 z serii City. Wczoraj wylosowaliśmy figurkę. Ciekawe, co tym razem nam się trafi. Wygląda mi to na fragment lodowiska z barierką. I o ile nie dziwi mnie worek z łyżwami, o tyle obecność placka jest dla mnie bardzo zaskakująca i niezrozumiała. Zostawiając jednak placek w spokoju, cieszą mnie dodane łyżwy, które idealnie pasują do nóżek wczorajszego chłopca. A wy umiecie jeździć na łyżwach? Ja dość pokracznie. Piszcie w komentarzach, a kolejne okienko otworzymy już jutro o 9:00.